Cześć, siemanko, gramy w Project Zomboid. To jest trzeci odcinek. Przepraszam was za to, że poza odcinkami coś zrobiłem, ale to było bardzo krótki okres czasu. Czyli wybiłem tutaj trochę zombiaków i tam jednego. A to dlatego, że crashuje mi grę co chwilę. Nie wiem, od czego to zależy. I mam nadzieję, że tylko tak będzie przez jakiś czas. I na tym nagraniu już będzie normalnie. A więc dużo nie zrobiliśmy, tylko zjadłem poza odcinkiem. No i to praktycznie jest tyle. To, co zrobiłem poza odcinkiem, więc dużo was dużo nie straciliście. Będziemy oczekiwać na razie w domu, aż znowu zombiaki usłyszą strzały. O. Już słyszały strzał, teraz ja będę musiał bardzo szybko ogarnąć. Co w razie czego trzeba będzie brać i uciekać. W razie czego uciekniemy z melonami. Na pewno melony musimy mieć przy sobie podczas ucieczki, bo one dają bardzo dużo jedzenia. Jest tylko jeden. Dobra, na razie tylko jeden jest podczas tych strzałów. Nic się więcej na razie nie dzieje. Dobra. Puka. Chyba mnie oblazły. A nie, nie puka. Wydawało mi się. Chyba że gdzieś tam dalej puka. Teraz to na pewno coś puka. Tylko mam nadzieję, że to nie jest do mnie. Bo jak to tak, bo to coś nas zje. Bierzmy melona.
Dobra, idziemy. Ale to coś nie do nas puka. Chyba że w to okno. Dobra. Słyszeliście? Wybiły okno u kogoś. A to było bardzo blisko nas, bo ja to słyszałem. Teraz nagranie się ogarnęło. I mam nadzieję, że będzie dobrze. Czyżby to było tu? Nie chcę wiedzieć. Ogarniemy. I deszcz się stał, ale... Niech nasza postać zrobi się już bardziej głodna, to wtedy ją porządnie nakarmimy. Słyszymy helikopter. Ale helikoptery są do tego, żeby sprawiać zombiaki w ruch. To był właśnie helikopter. Właśnie widzimy. Dobra. Trzymają się z dala od naszego domu. Czyli jest dobrze. Ops, chyba to. Złą minutę powiedziałem. Ciągle nie do nas pukają. O mój... Widzieliście to? Zombiak nie zwrócił na nas uwagi. Dobra. Teraz to do nas. Matko Boska. Wybijają okna wszystkim domom. Kurde. Do naszego też próbują się dostać. Tam się osiedlają.
A, jeśli chcecie z nożem chodzić w grze, musicie strasznie uważać, bo nóż jest na bliski dystans i jak was zombiak draśnie, może się to skończyć chorobą. A to nie jest fajne. O Jezu. Na razie sobie chyba nigdzie nie pójdziemy, bo to trochę kiepsko byłoby wychodzić w takim czasie, gdzie zombiaki grasują za oknem. Ile one razy już się dobiły? Chyba 2 czy 3, no. Jak młotka nie znajdziemy, no to tutaj możemy sobie pożegnać się chyba z tym. Chodzenie na, wiecie, w taki sposób, jak się ma namierzać, to oznacza też, że skradamy się. A skradanie pomoże nam w cichym omijaniu zombiaków. I nie musimy wcale sprintować, aby tych zombiaki mieć z głowy. O, przepraszam za muzykę, jak mnie zagłuszała. Dobra. Kiepsko jest. Kurde, a ten młotek mógł być. Nie. To nie może tak być. A tam młotek mógł. Nie, tak nie może być. Mam nadzieję, że się przynajmniej pozbyliśmy tych zombiaków tutaj. Stąd. No w miarę. Chyba nawet wszystkie. No to nie jest w miarę, to jest super. Pewnie odcinek zaraz zakończę.
Sezonów, o, powiem coś o sezonach gry. Sezonów gra będzie miała ze 3. I w opisie filmu znajdziecie mapę do mapy tego miasta. Gdzie możecie znaleźć sobie odpowiednie miejsce na bunkier w swojej okolicy. Ja oczywiście z mapy na razie nie korzystam na nagraniu, ale poza odcinkami jak najbardziej. Więc no, na ten odcinek to chyba będzie wszystko. A więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę dajcie, to jest ważne. No i trzymajcie się do kolejnego odcinka z gry Project Zomboid.